Witajcie po raz kolejny na kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zamówienie ze strony Kosmetyki z Ameryki. Jak zwykle zamówienie przyjechało bardzo ładnie zapakowane i odezwę się do Was za chwilkę, tylko odpakuję te kosmetyki i pokażę Wam, co w tym zamówieniu się znajduje. Jestem już z powrotem, już wszystkie kosmetyki odpakowałam i są to kosmetyki do włosów. Już wspominałam w wcześniejszym filmie, że włosy zaczęły mi wypadać i właśnie kupiłam sobie szampony, odżywki, balsamy do włosów, żeby je wzmocnić, no i żeby po prostu mniej wypadały. Kupiłam sobie je z różnych firm i zobaczymy, która firma najlepiej się sprawdzi. I najpierw mam tutaj algi pod prysznic i do mycia włosów, dwa w jednym z firmy Bingo Spa. Nie stosowałam jeszcze tego, nie znam tej firmy i tak po prostu sobie to wzięłam na próbę. Następnie mam olej kokosowy do olejowania moich włosów. Jeszcze sobie olejem kokosowym nie olejowałam włosów. Chcę zacząć, chcę wypróbować i zobaczymy, jak moje włosy na to zareagują. I ma on pięćset mililitrów. Następnie mam tutaj odbudowujący balsam, maska łopinowa do włosów przeciw wypadaniu włosów z aktywatorem wzrostu. Także jeszcze tego nie stosowałam i także wzięłam, żeby sprawdzić, czy faktycznie mi pomoże. I ma ona dwieście mililitrów. Następnie mam tutaj szampon Także przeciw wypadaniu włosów. Ma on dwieście osiemdziesiąt mililitrów i także będę go stosować pierwszy raz. I tutaj z tej samej firmy mam witaminowy balsam do włosów, cytryniec chiński, świeżość i blask do włos, do wszystkich typów włosów. I tutaj jest pojemność tego dwieście osiemdziesiąt mililitrów. I teraz mam firmę, z którą już miałam, Green Pharmacy, szampon łupian większy przeciw wypadaniu włosów. Już go stosowałam, coś tam pomagał, więc postanowiłam do niego wrócić. I tutaj też właśnie mam z Green Pharmacy balsam do włosów, olejek łupianowy przeciw wypadaniu. I także z tej samej firmy Green Pharmacy eliksir ziołowy do włosów wzmacniający przeciw wypadaniu. Kupiłam sobie jeszcze cztery szamponetki o kolorze czarnym, ale myślę, że ich na razie nie będę używać. I także kupiłam sobie szampon, szampon z Kalosa bananowy. To szampon wzmacniający włosy z kompleksem multivitamin. I szamponu z tej firmy będę, o tym zapachu będę używać też pierwszy raz. I także z Kalosa, także bananowa maska do włosów wzmacniająca z kompleksem multivitamin. I tą maskę już używałam, ale jak jeszcze była inna szata graficzna, była ona żółta i fajne włosy miałam po niej, miękkie. I także postanowiłam sobie kupić właśnie maskę. Tutaj maskę do włosów Zapobiega wypadaniu włosów, wzmacnia osłabione włosy. Włosy stają się mocne i lśniące. Nie znałam wcześniej tej firmy. Pierwszy raz właśnie będę używać tą maskę. Jest to maska litrowa i także zobaczę, jak się na moich włosach sprawdza. I tutaj dostałam jeszcze próbkę z Bielendy. Jest to e, wegański krem nawilżająco kojący do cery suchej i wrażliwej. I moje zamówienie e, wynosiło powyżej stu złotych i mogłam sobie wybrać, wybrałam pomadkę z Max Factor. E, Jest ona o odcieniu dziewięćdziesiąt osiem. I to są moje wszystkie produkty do włosów, które, które zamówiłam ze strony Kosmetyki z Ameryki. Jak je przetestuję, powiem Wam, które produkty mi się sprawdziły na moich włosach, które mi się nie sprawdziły. I co, jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. I do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!